Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot Wszystkie Barany. To jest dla Was czytanie na maj dwa tysiące dwudziesty piąty. Zobaczmy, jakie są w tym miesiącu dostępne dla Was energie. Do tego czytania używam, już mamy pierwszą kartę i potraktuję ją jako kartę niespodziankę. I kontynuując, do tego czytania używam tarota Każda mała rzecz, którą robisz, to magia i ogólna energia. I tutaj mamy Króla Buław. Jak będą wyglądały w tym miesiącu relacje dla Was? Jak będą wyglądały finanse dla baranów? Mamy tutaj siedem kielichów. A jaka jest dla Was rada w tym miesiącu na maj? Jaka jest rada dla baranów? As kielichów. Hmm. I jak ten miesiąc się dla Was zakończy? W tej sytuacji, która się tutaj wydarzy na początku miesiąca i kontynuowa-, będzie kontynuowana przez cały miesiąc. Jak, jak się zakończy? I tutaj mamy trzy miecze. Bardzo się cieszę, że jest ta niespodzianka, bo być może ona nam wyjaśni, dlaczego tutaj się pojawiły te trzy miecze. No i na spodzie talii mamy siłę. I kartę niespodziankę odkryję na koniec. Tak to nam się ułożyło. I tu, tu, żeby wszystko było widać ładnie. Ja i tak będę te karty jedna po drugiej wyciągać, to będziecie je widzieć. Będą widoczne wszystkie. E, ogólną energią dla barana e, w miesiącu maju reprezentuje karta Króla Buław w tym czytaniu. I tutaj mamy e, tę wielką jaszczurę, która mm, rozsiadła się na tej suchej gałęzi. Um, I w tle widzimy te kroczące po cienkiej gałęzi e, kameleony.
I te kameleony wygla- wyglądają e, dość blado na tle tej wielkiej jaszczury, która pomimo, że nie ma tutaj kolorów, to wygląda bardzo, no tak, pewna siebie, ponieważ no, jest to jakby fajnie tutaj pokazane, te cechy króla buław, czyli przede wszystkim odwaga i dostosowanie się do różnego rodzaju warunków i radzenie sobie w tych warunkach. No wiadomo, że ta jaszczurka, ona, żeby przetrwać na tej pustyni, musi posiadać wiele zdolności do tego, żeby poradzić sobie w najróżniejszych warunkach i w różnych sytuacjach. Król buław to jest osoba, która podejmuje wyzwanie, najtrudniejsze wyzwanie. On się nie boi tego zrobić i no i przede wszystkim działa. Jeżeli coś wymaga naprawy, podejmuje się tego. Jeżeli jakieś zadanie jest trudne, on znajduje bardzo kreatywne rozwiązanie. Jeżeli <clears throat> ktoś potrzebuje pomocy, to również się zjawia i, i stara się pomóc na tyle, na ile, na, na tyle, na ile umie. Jest to bardzo przedsiębiorcza osoba i ona sobie zawsze poradzi w różnych sytuacjach. Król buław to jest bardzo charyzmatyczna osoba i on potrafi pociągnąć ze sobą tłumy, żeby zrealizować jakiś projekt na przykład. Wy, mi się wydaje, że w tym miesiącu możecie pokazać taką, taką silną stronę swojej osobowości. Że możecie wy, wy wyglądać na tle innych jako bardzo silna i e, zdeterminowana osoba, e, że tak łatwo się nie poddajecie, e, że niektórzy już nawet tutaj, tak jak te kameleony, się poddały, już w ogóle wyblakły. E, są takie malutkie na tle tej wielkiej jaszczury. Wy możecie pokazać tę mm, swoją odwagę, determinację, e, przedsiębiorczość w jakichś, w jakichś naprawdę trudnych warunkach, w których się znaleźliście, w jakiejś trudnej sytuacji, którą, e, którą przyjdzie, z którą przyjdzie Wam się zmierzyć w tym miesiącu. E, To może być, to może dotyczyć jakiejś relacji z przeszłości. Mamy tutaj jakieś relacji, sytuacji z przeszłości. Mamy tutaj te sześć kielichów. Karta sześciu kielichów, tak jak już wspomniałam, nawiązuje do tego, co wydarzyło się kiedyś. <clears throat> Możecie wracać wspomnieniami do jakiejś sytuacji. Możecie też patrzeć na, na przykład na swoje dzieci, które tutaj widzimy te, tego maleńkiego niedźwiadka, później już dorastającego i dorosłego niedźwiedzia. Możecie popatrzeć na swoje życie też w, w takim kontekście bardzo nostalgicznym, że możecie stwierdzić, że czas bardzo szybko minął i stwierdzicie, że nagle jesteście już w tym wieku, <laughs> już jesteście dorośli, już jesteście no, na półmetku. <laughs> Może Was ogarnąć taka nostalgia, takie, możecie wracać bardzo dużo do wspomnień związanych na przykład ze swoimi dziećmi, z miejscem, gdzie wy, gdzie, z miejscem urodzenia, tam skąd pochodzicie. Możecie bardzo wracać, może na przykład pojechać do, do, do miejsca, w którym się urodziliście, odwiedzić je, od, od, spotkać osoby, które Wam towarzyszyły w tych latach, kiedy byliście dziećmi. Możecie na przykład skontaktować się z kimś z, z, z przeszłości i razem coś wspominać. Um, Możecie też zauważyć właśnie, że wasze dziecko jest już dorosłe i e, może to ogarnąć was taka nostalgia, takie, takie raczej ciepłe uczucia w stosunku do, e, do swojego dziecka. E, <clears throat> Możecie też razem coś wspominać. Możecie chcieć na, na przykład otoczyć to dziecko taką miłością, troską lub kogoś bliskiego ze swojego otoczenia. Możecie bardzo dużo wspominać w tym miesiącu, mieć dużo wspomnień z kimś z przeszłości. I w finansach mamy tutaj siedem kielichów.
Siedem kielichów to jest karta z jednej strony iluzji, karta energia, w której również może, musimy dokonać jakiegoś wyboru. Musimy wybrać między jednym a drugim. Ale możemy mieć na przykład problem z dokonaniem tego wyboru. I mieć też taką głowę pełną niejasności. Niemoc w zdecydowaniu, czego tak naprawdę chcecie, kogo chcecie wybrać lub co chcecie wybrać. Mi się wydaje, że, to, że ten powrót do przeszłości spowoduje, że wy możecie w finansach mieć trochę takie um, taką głowę trochę w chmurach. Um. Jeśli chodzi na przykład o pracę, bo, bo finanse związane są z, z pracą, no to może, możecie się zastanawiać, czy wróci, że będziecie chcieli wrócić na przykład do jakiegoś projektu z przeszłości, do jakiejś e, e, nawet e, osoby, z którą kiedyś współpracowaliście, ale nie będziecie pewni, czy to jest dobre rozwiązanie. Mm, mm. Może stać przed wami jakiś trudny wybór, niezdecydowanie, trochę takie zamglone, może być taka zamglona rzeczywistość, możecie nie być pewni, czy to jest dobry pomysł i czy warto wracać do tego, co się wydarzyło w przeszłości. Tu może być troszkę jakichś takich niejasności, jeśli chodzi o finanse. Możecie nie być pewni na przykład jakiegoś stanowiska w pracy. Może wam się wydawać, że mm, ktoś chce was na przykład <clears throat> wymienić inną osobą um, lub wy będziecie rozpatrywać w, w pracy inne propozycje. To też tak może być, na, na dwoje babka wróżyła. <laughs> Możecie rozpatrywać inne, inne propozycje, dlatego ja odnoszę tutaj takie wrażenie, że może Wam się wydawać, widzę tutaj te węże pełzające po całej tej karcie, mi się wydaje, że możecie czuć się w jakiś sposób zagrożeni. Możecie czuć, że Ktoś jest e, nieszczery z wami, no bo, bo jednak ten wąż jest drapieżnikiem, prawda? On może zaatakować znienacka, on może pokazać swoje naprawdę, może pokazać swoje kły i może, może zranić. Ale z drugiej strony może też być tak, że w miesiącu w maju barany będą zrzucać starą skórę, bo mąż, przepraszam, wąż to jest też symbol zmiany, przeobrażenia z jednego w drugie. I może ten proces spowoduje, że wy zaczniecie rozpatrywać inne możliwości w swoim życiu, jeśli chodzi o pracę. Co tutaj tarot radzi na ten miesiąc dla Was? To jednak zacząć coś nowego, rozpocząć nowy projekt, rozpocząć nową znajomość, ale przede wszystkim spojrzeć na swoją sytuację w ten, w taki sposób, aby, ta, aby ona była korzystna dla Was, dla Waszego zdrowia psychicznego, dla Waszego zdrowia fizycznego i, i żeby była zgodna z Waszymi wartościami. To jest, to jest zalecane tutaj przez tarota. Może ten powrót do przeszłości spowodować, że w pewnym momencie, i tutaj mamy ten, ten koniec miesiąca, nie jest zbyt optymistyczny dla baranów, bo mamy tutaj te trzy miecze. Może, może chodzi o to, żeby nie, za, nie wracać za bardzo do przeszłości, bo to może Was w jakiś sposób zranić. To może zranić Wasze serce. Wy może będziecie wspominać to, to wszystko, co się wydarzyło w przeszłości i stwierdzicie, że Wy macie jeszcze nieuleczone jakieś sprawy z kimś na przykład z przeszłości. Ktoś Was bardzo zranił, ktoś Was zawiódł. Tutaj widzimy tę gołębicę, która zostaje zraniona. To serce nad nią zostaje przeszyte tymi trzema mieczami i ona po prostu tak jakby została zaskoczona. To może się stać niespodziewanie. Na przykład wy możecie się nie spodziewać, że ktoś z przeszłości może jeszcze mieć do was jakieś takie pretensje, Wy czujecie jakiś żal do tej osoby ciągle. Jest to niezaleczona sytuacja, która, którą tutaj tarot jednak widzi w ten sposób, że należy to, należy to uleczyć. Tu mamy, dlatego tutaj mamy tego asa kielichów jako radę. Rada jest nie skupiać się na przyszłości, tylko zacząć zupełnie coś od nowa, zupełnie coś nowego, zupełnie e, skorzystać z takiej sytuacji, na przykład, gdzie wy stwierdzicie, że e, u, nagle pojawi się coś e, takiego e, lub ktoś, kto będzie, e, kto zwróci na was uwagę, kto będzie was e, akceptował takimi, jakie jesteście, doceniał to, co, co wy robicie i e, no, podziwiał was za to, co robicie. Tarot zaleca, aby skupić się na takich e, rzeczach, które wprowadzą taki spokój w wasze życie. Nie skupiać się na tym, co się wydarzyło kiedyś, co wam zraniło serce, tylko raczej na to, w jaki sposób może być uleczone to serce. I, i przede wszystkim nie dać nikomu wmówić wam, że jesteście na przykład kimś, kim wy czujecie, że wy nie jesteście. Wy znacie swoją wartość, poczucie własnej wartości, wy wiecie, na czym wy stoicie, co wy sobą reprezentujecie <clears throat> i ile jesteście warci. Wy wiecie, wy znacie swoją wartość. I to jest za, zalecane i doradzane przez tarota. W przeszłości udało wam się tutaj mm, powstrzymać swoje jakieś emocje, powstrzymać swoje popędy. Mieliście siłę na to, żeby, żeby nie wdawać się, żeby nie wracać jednak do tej przeszłości, ale może wydarzyć się taka sytuacja, która jednak spowoduje, że wypadek, wypadek losowy, że będziecie po prostu mieli kontakt z tą osobą z przeszłości lub z sytuacją z przeszłości, gdzie, gdzie będziecie musieli sta- stawić czoła czemuś, co jest jeszcze nieuleczone. Um, jaka jest w takim razie niespodzianka i może ewentualna dodatkowa wiadomość, co z tymi e, trzema mieczami możemy zrobić? I tu mamy pazia kielichów.
No i paź kielichów to jest, to jest młoda osoba, to może być na przykład dziecko w waszym życiu, które będzie wymagać jakiejś takiej troski i opieki i w połączeniu z tym asem kielichów to rzeczywiście tak to może wyglądać. Że trzeba, że będziecie musieli się tym dzieckiem zająć, zaopiekować lub jakimś projektem, który dopiero zaczęliście i on dopiero jakby jest w takiej początkowej fazie i raczej na tym się skupić niż na jakichś bolesnych e, wydarzeniach z, e, z dawnych czasów. Raczej e, nie pozwo- chronić swoje serce przede wszystkim, chronić to, co jest dla Was ważne, chronić e, to, co jest e, hmm, bliskie wa- waszemu sercu. Nie pozwolić się ranić, nie pozwolić nikomu wam po prostu wmawiać, tutaj mydlić, mydlić <laughs> oczu, bo wy znacie swoją wartość. Na przykład możecie być, może ktoś wam coś powiedzieć, że na temat tego, co wy robicie i chcieć wam wmówić, że to, co wy robicie, to jest nic nie warte, że to jest beznadziejne, a to jest nieprawda. Nie pozwolić takim osobom wchodzić wam w, przekraczać waszych granic. Znajdą się osoby, które was docenią i które was jakby będą podziwiać za to, co wy robicie. Dlatego, że tutaj macie tą ogólną energię Króla Buław. Król Buław to jest bardzo silna osoba, osobowość. Ona się nie da, nie poddaje tak łatwo i wiadomo, że ta sytuacja nie będzie łatwa, ale wy, wy, wy sobie tutaj poradzicie, mimo że na koniec no jest to złamane serce, ale obok tego jest paź kielichów, czyli nastąpi jakieś uleczenie, może przyjdzie, przyjdą jakieś przeprosiny, może ktoś będzie chciał, żeby tę sytuację uleczyć, żeby już nie wracać do tej przeszłości, żeby to serce już, żeby wyjąć już te trzy miecze i żeby te rany się zagoiły. I może rzeczywiście ktoś tutaj e, może się pojawić z jakimiś przeprosinami i ten miesiąc może się za, zakończyć e, mm, pozytywnie. Dziękuję.